Na obecną chwilę prowadzimy działania związane z poszukiwaniem osoby zaginionej, która zginęła prawdopodobnie trzy tygodnie temu. Jesteśmy tutaj jednostką pomocniczą, udzielamy pomocy w Komendzie Powiatowej Policji i tutaj na obecną chwilę jednostki z Sanoka, Brzozowa, Przemyśla i z komendy z sąsiedniego województwa, z Lubelskiego. Z Lublina jednostka płetwonurkowie z Komendy Powiatowej w Przeworsku prowadzą działania sprawdzające podłoże zbiornika tutaj tego zalewu. I tutaj za pomocą sonaru właśnie sprawdzają, czy może się gdzieś znajdować ciało właśnie tego zaginionej osoby. No i na obecną chwilę nie ma żadnych rezultatów, nie, nie spotkaliśmy w ogóle tego ciała na, na po prostu na dnie zbiornika.
Krzysiu, ale ty zejdź z, pra- z pola pracy liny, bo jak urwie się lina, to jak się wciśnie.
Prowadzimy działania cały czas na tym zbiorniku. Po zakończeniu, jeśli tutaj nie znajdziemy w ogóle ciała tego poszukiwanego, będą działania prowadzone na drugim zbiorniku tutaj w niedalekiej odległości.